Siemanko, witamy w nowym evencie Willow Spring International Volkswagen Scirocco, tak zwany Kugelwagen. Samochód dla ludu trochę bogatszego. Startujemy. Błąd z powtórką spowodował, że muszę znowu nagrać wszystko z tyłu. Oczywiście biała chmura. Wszystko związane z oponami, które Kowi tak bardzo strasznie proponuje, żeby były wyjątkowo śliskie. No ale przekonajmy się, jak to wyszło. Niemniej jedzie sobie Sieniu. Sieniu jedzie. Nie, to może nie był Sieniu nawet. No ktoś tam jedzie. W każdym razie za nim Szarent. Bo Szarent tu lata. Te opony powodują, że jest ślisko. Jest ślisko. Willow Spring podobno bardzo niefajny tor pod względem ogólnej przyczepności, co pokazuje Mataman. Już stoi boczkiem, już jest boczkiem. I co tutaj cała grupa? Widać, że pierwszy, pierwsze okrążenie, prawda? Oczywiście tutaj jak zwykle rzut oka na fenomenalnego Errora, który na poprzednich wyścigach dał się poznać jako wyrafinowany zawodowiec. Ale co tu się dzieje? El Mio go wyprzedza, wyprzedza go jak chce. I co? Sieniu robi boom! Boom! Dropsiu dostał opuchem i boom! Dropsiu umor. Error prawie nie żyje. Teraz Norciu Sienie. Norciu, nasz chłopak, troszeczkę małe ksero, tak, chce być jak Kowi, chce być jak pan z Warszawy, chce być w Warszawce. Niemniej, jedziemy z Rolkiem. Rolek narzekający na przednionapędówki. Nie lubi ich. Twierdzi, że przednionapędówki to nie jest samochód dla mężczyzny. Łukasz za nim wpada w poślizg na samą tylko myśl, że jedzie za mężczyzną. Także niesamowite. Co dalej? Dalej znowu Rolek. No, Łukasz wyprzedził naszego mężczyznę. Tak, tak. A teraz El Mio się zabiera. Ale Rolek nie daje, nie daje. Tutaj bardzo ciekawy zakręt. Trzeba wjechać wysoko, odpuścić gaz i wyjechać bardzo, bardzo ciasno. Ale co tu się dzieje? Tu na wyjeździe z tego zakrętu właśnie o, Łukasz wpada w poślizg. I co? I mężczyzna go bierze. Lub Łukasz nie może się po, pogodzić z tym faktem. Także no, dzieje się wiele, dzieje się wiele. Pytanie brzmi, czy to jest kwestia umiejętności, czy to jest kwestia takich, a nie innych opon. Bo jednak standardowymi oponami dla tego autka są, sam, są opony wyścigowe twarde, a my usilnie ciśniemy na, na, śred-, na sportowych średnich w tym momencie, bo to są pierwsze okrążenia.
No tylko trochę wyprzedzania jest, trochę prób, ale jest dużo walki. Walki przede wszystkim z autem. Co teraz zademonstruje nam El Mio, wypadając? Nie, nie wypadł. Ale w... no, jest strach, bo widać jak hamuje. Nie hamuje jakoś raz zdecydowanie, tylko pulsacyjnie, tak jak uczą na kursach mm, nauki jazdy. Także no tu trzeba oddać, że pan instruktor wykonał dobrą robotę, bo El Mio pamięta i może się pochwalić pulsacyjną umiejętnością hamowania. Fenomenalne. Jeszcze gdyby tylko hamował lewą nogą, to już w ogóle byłoby ekstra. Co tu się dzieje? Tutaj Sieniu, który zdjął Errora, ściga El Mio i ściga resztę chłopaków. Co by tu dalej powiedzieć? Evencik się dopiero rozpoczyna, także zapraszamy nowych członków. Pamiętajcie o przejściu e, próbnego egzaminu w postaci treningu z ekipą Małej Ligi, ponieważ stajemy się dosyć doborowym towarzystwem. Oczekujemy od ludzi zachowań, no przynajmniej takich jak Marta teraz wykonała. Marta bardzo lubi poziomki, a tam na Willow Spring dużo poziomek. Marta po raz drugi. Kubełek na poziomeczki jej się skończył, no to ona stwierdziła, że pojedzie pozbierać dalej. Co tu dalej? Sieniu walczy z El Mio, zakładam. I co? El Mio wpadnie w poślizg? Nie, ale Sieniu się trzyma za nim. Zobaczmy na tą linię jazdy. Popatrzmy. On jest niczym jastrząb, który widząc swą ofiarę podąża jej tropem. Jest niczym nie ustęp... nie... Tfu, no nie jest na pewno jastrzębiem, no. On jest bardziej takim wróbelkiem, no. Co tu mówić? Kto teraz? No, czterdzieści dziewięć i Szarent. Szarent, Szarent, Szarent to jest kościół, który niedługo zaprezentuje nam swój kunszt. Kunszt wyprzedzania, ale teraz co? Sławek. Sławek czy Sławek weźmie Szarenta? Są prawie równo. Na dohamowaniu? Na dohamowaniu Sławek wygrywa. Jeżeli mieliby taki sam mm, stan opon, byłoby dobrze. Jeżeli nie, to Marta znowu poziomki. Tak, tutaj coś tak. Bardzo często te poziomeczki. Oj, cio, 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 kocio, kocio, znowu poziomki. Tak jest. I co to będzie? Czyżby? Tak jest. Poziomeczki po raz trzeci z rządku. Tu się nikt nie nabija, to jest po prostu tylko taka mały, mały przerywnik poziomkowy. Ja z Norciniu? Kogo wyprzedził Norciniu? Chyba Łukasza. Zasadę. Łukasz Zasada, ale Łukasz Zasada. Niczym jego ojciec Sobiesław Zasada wyprzedził Norcinia jako pierwszoklasistę, gdy sam jest przynajmniej w trzeciej klasie liceum.
Co tu, kto tu jedzie dalej? To chyba jest, nie wiem kto to jest, ale jedzie za Norciniu. I czyżby Norciniu po takiej lekcji od Łukasza Zasady stwierdził, że już nie warto się ścigać? Zaraz dojdziemy do tego. Wydaje mi się, że Norciniu prędkość jego wychodząca z progu była dużo mniejsza niż samochodu numer dziewięć, więc Norciniu powinien teraz nadrobić na dohamowaniu. I tak też czyni. Tak też czyni. Stara się opóźnić hamowanie, niestety nie wychodzi. Rzuca piorunem. Mój ty Boże, Norciniu, co ty robisz? O, dropsiu! Mentos wóz, tak zwany. Mentos, a dropsiu tutaj oczywiście. Dobrze, że światełkami nie mergnął, bo normalnie był, była pora na, na randkę. Tak żeś do niego zajechał. No niemniej, jedziemy. Sieniu z przodu jeszcze tam zupełnie. No to raczej chłopakom nie grozi, żeby go doszli. Przynajmniej na tę chwilę. Co można jeszcze powiedzieć o tym torze? Tor, pomimo tego, że wydaje się, że dużo jest, duży, szeroki jest, to jednak zrobić tu błąd jest niełatwo, szczególnie na tym etapie tutaj. No tutaj, jak ktoś przestrzeli ten zakręt, to od razu jest tam w kuwecie i uff, jest tylko piasek, siusiu i do domu. Nie ma, nie ma o czym mówić, a to jest również bardzo zdradliwy zakręt. Dlatego też, no jest jak jest. No i oczywiście kogo tu mamy? Errora. Musiał być ten fenomenalny kierowca ukazany w naszej powtórce. No popatrzmy, jak się zbliża do młodego. Z jakim i jaką determinacją, z jakim jadem zaatakował. Ten jad jest niczym mrówczy jad. Mrówki w ten sposób zabijają swoje ofiary. A Sieniu co? No Sieniu, prze... o, Hels zrobił boom na Sienia. I teraz obserwujmy. Nie oddaje pozycji, nie oddaje pozycji. Rolek za nim, Mataman za nim, Sieniu się jakoś wyratował. Ale co Hels będzie robił? Hels myśli. Myśli, bo widać, że myśli. I patrzcie. Ciuku. I nagle oddaje pozycję. Brawa. Brawa, brawa, brawa. Za taką akcję naprawdę warto takie sytuacje powielać, powtarzać i oceniać. O, to jest sytuacja dosyć ciekawa. Sławek i Hels z przodu. Tu dwóch maruderów. Fenomenalnie maru-, marudzący Error i jego fenomenalny kompan młody będą walczyć między sobą, a Sławek stara się tu przejechać między nami. No i patrzcie, Error znowu z taką agresją atakuje, że wyprzedził młodego jak tylko chciał. Ale co teraz? Czy puści Sławka? Tu Sławek jest w dosyć krytycznej sytuacji, ponieważ dochodzi Helsa, ale Hels, przez to, że jest między nimi Error, ma pewien bufor.
A! Martusia poziomki. Jezus Maria, dziewczynko, nie jedz tyle poziomek, brzuszek cię będzie bolał. A mniej, zobaczmy, co tu Error zrobi. Error wyczuł moment. Popatrzmy teraz. Fenomenalny zjazd. Nie zwolnił ani sekundy Sławka. Po prostu idealnie się wpasował w tor jazdy tego gościa. I co? I Sławek skorzystał na tym, ponieważ tunel aerodynamiczny od Errora dał mu taką prędkość, że był prawie w stanie zaatakować Helsa. I co? I dalej ma lepszy tunel aerodynamiczny. Można powiedzieć, że Error był ojcem sukcesu Sławka. W tym wypadku przy ewentualnym wyprzedzaniu. Czy tak będzie? No byłoby tak, ale to trzeba pamiętać, kto tak naprawdę, kto tak naprawdę tego dokona. I czy dokona tego teraz? Nie, nie dokona. Cały czas z tyłu głowy siedzi, kto był ojcem. Kto był ojcem? Bo matka to matka, ale ojciec to jest ojciec. To pamiętajcie o tym, że ojciec to jest ojciec. Jak matka pójdzie w obułki, to już ojciec skakuje na jej miejsce. I co? I tak, i Sławek przez to, że Error dokonał takiego manewru, taki, takie ciśnienie wywarł na Helsie, że Hels nie wytrzymał. Eksplodował niczym butelka po Coca-Coli. A teraz, proszę Państwa, najlepszy manewr tego eventu. Zobaczmy. Szaren, brand new opony, El Mio, brand stare. I wyprzedzanie po zewnętrznej. No fenomen, fenomen. Szarent jest niesamowity, aczkolwiek w dużej mierze dzięki oponom. Teraz Norciniu gna za Errorem. Norciniu ostatnio jest bardzo narządowy w stosunku do Errora. Coś jakimiś tam narządami mu tam strzela, nie wiadomo czemu. Teraz świeci. Widać, że między nimi jest jakieś spięcie, bo latarka świeci. Jest spięcie. Co się będzie działo? O, tutaj będzie kupa, kupa wyprzedzeń, myślę. Error, tak? Oczywiście boom. I czyja to wina? Norciniu nie zachował ostrożności, powinien dostać karę. Kara została mu przyznana w postaci tego, że Norciniu sam nie wyrobił zakrętu, w który powinien po prostu wejść. I co teraz? A Ero się teraz odgrywa i troszeczkę postawia, nie, stawia Norcinia bokiem. Ale Norciniu się wyratował. Także między tymi dwoma panami nadal narządowo. Jeden ma jednego w D, drugi uważa, drugi jest C. Także C D ciekawe, kiedy przejdzie do E. I teraz mówimy o wyprzedzaniu Szerenta jako niesamowite. Patrzmy, co Łukasza robi. Zasada.
Idealnie wchodzi między lewą krawędź a szaręta. Wchodzi niczym igła od maszyny do szycia między włókno, między tą tekstylię. Wchodzi i przebijają z aptekarską dokładnością. Fenomenalne. Tu Sieniu twierdzi, że warto pojechać bokiem i co? I wpada w poślizg. Całe szczęście jest to ostatni laps. Ale no tak się chłopaki nie robi. Nie robi się tak wcale. Lalek wygrywa. Gratulujemy. Nic dodać, nic ująć. Wyniki końcowe. Czasy no dosyć dobre. No, Lelek oczywiście najlepszy czas. Wyniki wyścigu. Dziękujemy. No i tabelka. Dziękujemy. Na razie. Hej.